Cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie film informacyjny. Powiem Wam, co zmieniło się przez ostatnie trzy tygodnie, kiedy nie nagrywałem. No niestety trochę z tych informacji będzie smutnych, no ale zaraz do wszystkiego przejdziemy. A więc zaczynamy. Tutaj u tej samicy nic się nie zmieniło. Cały czas nie mogę jej dopuścić. Ona sobie tutaj siedzi. No zobaczymy. Najprawdopodobniej będę kupował jakiś środek, jeszcze dokładnie nie wiem jaki, dla niej, żeby wzmocnić w niej płodność. Zobaczymy, jak to będzie. Samica jest po dwóch wykotach, więc myślę, że jeśli chodzi o to, że jest płodna, to jest. No tutaj mamy samiczkę mieszańca, która miała się kocić i niestety wykot był nieudany. Samica okociła jedno młode, które było martwe, no i została dopuszczona po raz kolejny i zobaczymy, jak to teraz będzie. Mam nadzieję, że teraz już będzie wykot udany. Samica była dopuszczona dwa tygodnie temu, więc za jakieś ponad, trochę ponad dwa tygodnie powinna się kocić. No i zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że kolejny wykot będzie już udany i wszystko będzie dobrze. Dobrze, przechodzimy sobie dalej. Będę pokazywał te klatki, w których się coś zmieniło. Tutaj mamy samiczkę mieszańca, u której były młode. Młode skończyły osiem tygodni tydzień temu. No i zostały już sprzedane. Dosyć szybko udało się je sprzedać. Wszystkie trzy do jednego nowego właściciela poszły. Tak a propos, to z tej samej miejscowości, w której mieszkam. No i zostały szybko sprzedane. Samica ma teraz wolne. Zobaczymy, jak długo. Samica myślę, że w miarę dobrze się spisała jak na swój wiek. No samica skończyła już jakoś tak na dniach cztery lata. Tak, chyba tak. No więc wiek już naprawdę pokaźny. Dobra, przechodzimy do następnego królika. Tutaj mamy samiczkę belgijską. Ona została przesadzona tutaj z klatki, której była odsadzona od młodych. Już jest tutaj, ale najprawdopodobniej w kolejnych dniach też zostanie przesadzona jeszcze raz. Znaczy to działo się w ciągu trzech tygodni, więc tak często to nie była przesadzona. Zostanie przesadzona do tej dużej klatki, do tej największej. No i tam zostanie dopuszczona. Myślę, że też jeszcze nie zaszczepiłem królików przez pewne wydarzenia, o których wam zaraz powiem. No i mam nadzieję, że ona zostanie zaszczepiona, odrobaczona również. No i dopuszczona, myślę, że za jakiś tydzień.
I wykoci się po raz kolejny. Samica będzie miała akurat wtedy miesiąc przerwy chyba, więc fajnie było, jakby kolejny raz udało się zakocić i byłyby kolejne młode po niej. Mam nadzieję, że ten kolejny wykot, jeśli by był, byłby już troszkę lepszy. W sensie yy, bardziej udany pod względem od, procentu odchowanych młodych. Zobaczymy. Dobra, idziemy dalej. I tu mamy kolejną klatkę. Tu u góry bez zmian, wszystko tak jak było. Tutaj przesadziłem samca, który był tam, jest teraz tu. Jeśli dobrze pamiętam na ostatnim filmie. Ta samica została dopuszczona, jak wiecie, i ona ma termin wykotu za jakiś tydzień. Akurat na święta wypada chyba. To pierwszy dzień świąt, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że się okoci i da już młode, bo za pierwszym razem się nie udało. Ale mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko dobrze. Tam jest jakaś, jakieś futro, ale myślę, że to jest jednak z wylinki. Nie ciąża urojona czy coś w tym stylu. I że za jakiś tydzień, może troszkę wcześniej, się okoci. Tutaj jest samczyk, też bez zmian jak w ostatnim filmie. No i teraz będą niestety smutne informacje, bo tutaj były młode belgijskie. No i one zachorowały. Udało się wyleczyć tylko jednego. Tydzień temu zdechł jeden z powodu wzdęć, a drugi zdechł dzisiaj. Dlatego ta klatka jest jeszcze niewysprzątana. No niestety tak czasami bywa z królikami, że chorują. Jeden zdechł na wzdęcia, wszystkie trzy miały wzdęcia. Jeden zdechł na wzdęcia, tego się udało wyleczyć całkowicie. Tamtego się udało wyleczyć, ale złapał biegunkę i no niestety organizm był na tyle wycieńczony, że już nie dał rady, nie pozbierał się po tym. No i niestety tak bywa. Nawet nie wiem, co zostało, czy to jest samczyk, czy samiczka, ale będę musiał sprawdzić. Mam wrażenie, że to jest samczyk, ale nie jestem pewien. No i ten sobie tutaj siedzi, już całkowicie wyzdrowiał. Dosyć fajnie już nadrabia to, co tam stracił, chociaż on w sumie był najmniej chory, dlatego się też go <laughs> udało wyleczyć. Troszeczkę był tylko. Dosyć szybko mu przeszło, po dwóch dniach całkowicie chyba, albo po trzech. Resz- zresztą był większy problem niestety. No tak to bywa. Ten jeden zostanie sprzedany. Mam nadzieję, że uda się go sprzedać. Uczę go, żeby się nie bał. Jeszcze tak trochę jest ten e, przestraszony, ale już jest coraz lepiej. E, no i co do tego samczyka, chyba samczyka, bo jeszcze nie jestem pewien. O, widać, <laughs> jest tak trochę agresywny. E, to nie wiem, no na szczęście jego się udało uratować, wyleczyć. No i teraz sobie tutaj siedzi i dochodzi do już pełnej, pełnego zdrowia. Jak widać, ruchliwy jest, zdrowy.
I mam nadzieję, że uda się go odchować. On najprawdopodobniej zostanie zaszczepiony również i wtedy dopiero zostanie sprzedany. No i tutaj są ostatnie dwa króliki. Tu jest ten samczyk, który, który był tu odsadzony już jakiś czas temu. No wtedy jak odsadzałem te młode belgijskie. No a tutaj na dole chwilowo, tymczasowo jest samczyk, drugi samczyk, wielki jasnosrebrzysty. Ten, który nie ma, znaczy nie widzi na jedno oko. No i on właśnie nie widzi na jedno oko. Najprawdopodobniej zostanie u mnie w hodowli przez jakiś czas, a później zostanie przeznaczony na mięso, zobaczymy jak to dokładnie będzie, ale on tutaj jest tylko tymczasowo, za parę dni myślę, że zmieni miejsce pobytu, bo tu jest klatka dosyć mała jak na niego, a tam się zwolniła, <laughs> można tak powiedzieć, chociaż wolałem, żeby się nie zwolniła. No i mm, pewnie trafi gdzieś, jakoś to jeszcze będę dokładnie planował, gdzie te króliki pójdą. Tu będę chciał, żeby przyszła samiczka belgijska, ta młoda, żeby kolejny wykot był w tej klatce większej. Myślę, że zrobię pewnie jakiś kotnik, taki właśnie mam plan, żeby tu zrobić, żeby miała miejsce na wykot i fajnie się wykociła. No i to tyle co do zmian w hodowli. Troszkę się tutaj zmieniło, troszkę się wydarzyło. Niestety przez te smutne wydarzenia nie było częściowo filmów, bo troszkę nie miałem czasu, a trochę też przez to, no bo na przykład tego królika, który dzisiaj zdechł, bardzo próbowałem, żeby przeżył, ale niestety się nie udało. Leczenie trwało no dwa tygo- półtorej tygodnia jego, no ale niestety tak to bywa z królikami, że dosyć ciężko się je leczy, szczególnie w takich chorobach, szczególnie chyba w, w chorobach układu y, pokarmowego. No a więc w dzisiejszym filmie to tyle. Trochę filmów nie było, ale teraz już wracam do nagrywania, będą filmy regularnie się pojawiać. Może nawet coś częściej niż raz w tygodniu. Zobaczymy, teraz będą święta, więc może jakiś specjalny film też się ukaże. A więc w dzisiejszym filmie to było na tyle. Zapraszam Was na stronę na Facebooku. Cześć.